Hej, hej! Przed Wami recenzja książeczki jeszcze tej grudniowej. <laughs> Jest to Bezdech ćmy Albina Perca. Tutaj mam nawet dedykację, którą miałam wtedy tak szybciutko, szybciutko przeczytać i, i po prostu wszystko się później załamało. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się wszystko nadrobić. Książeczka jest od wydawnictwa, znaczy jest wydawnictwa Nowoczesne, aczkolwiek ja mam ją do recenzji właśnie od samej autorki. Słuchajcie, powiem Wam, że sporo już książek przeczytałam, ale jakoś tak zawsze znalazłam w niej, w każdym praktycznie chyba, w każdej książce jakiś cytat, który najbardziej chodził mi po głowie. I wiecie, tutaj akurat moja wiedza skupiła się na takim małym urywku, mam go nawet spisany, poczekajcie. E, więc zapamiętaj na całe życie, że plugawy człowiek to taki, który nie ma żadnych zasad. To osoba, która budzi odrazę. Ktoś obrzydliwy i wstrętny tak bardzo, że nie da się na niego patrzeć. Słuchajcie, przyznam się Wam, że nie spodziewałam się znaleźć we wnętrzu tego dzieła właśnie tylu drogocennych rzeczy. To naprawdę mądra i nie chcę tak jakby mówić pouczająca książka, bo wtedy każdy odbiera to jako poradnik. To może bardziej wysublimowana pozycja, która nawet po jej skończeniu, ale w trakcie jakby tak wyzwala w nas nie tylko sprzeczne, ale i zgodne z zamysłem autora emocje. My się całkowicie z nim zgadzamy. To jest właśnie takie dziwne, że, że potrafił tak jakby, nie wiem czy z każdą osobą yy, by się zgodził, czy każda osoba by się z nim zgodziła, aczkolwiek jakoś tak pisze tak mądrze, że potrafimy się w to wszystko wczuć i naprawdę się z tym zgodzić. On zwraca tutaj uwagę, żeby nie mylić różnych pojęć, gdyż równie dobrze możemy kogoś niesłusznie wywyższać lub dobrego twórcę nieświadomie zranić. Jest to taka książka z kulturą i nauką. Coś, co potrafi chodzić nam po głowach dniami i nocami, by roztrząsać ją dosłownie na kilkanaście różnych sposobów. Mm, to książka, z której wręcz jakby wylewa się poezja. To nie prostota, ale takie piękno zapisane w zrozumiały sposób, by nie tylko laik, ale i profesjonalista mógł właśnie się do tego piękna dobrać, by zauważyć to, co potrafi przeminąć z tym, co samemu się aktualnie posiada. By umieć świętować każdą najdrobniejszą chwilę, a nie tylko czekać na urodziny. By cieszyć się życiem, które w każdej chwili możemy stracić. Hmm, to książka, która pokazuje historię samych ludzi, jednak każdy zapamiętał właśnie ich z różnej perspektywy. Niby jedna osoba, a kilkanaście osób widzi ją inaczej. Dla każdego byli kimś innym. Może nie zawsze wartym zapamiętania, ale może często bardziej też wspominanym wśród takich bezsennych nocy, kiedy tylko ćma sugerowała nam czyjąś obecność. To historia osób, które kogoś stracili. Przede wszystkim historia grabarza, małego chłopca i kilku innych, gdzie bardzo ciekawiło mnie, czy i wy w ogóle, czytając tą książkę, zwrócicie na ich uwagę. Czy wy w ogóle ich zauważycie?
Powiem Wam, że jest to książka bardzo poetycka, taka o przemijaniu, samotności, o życiu. Historia dla każdego z nas, kto chociaż raz w życiu w siebie zwątpił. Naprawdę ją Wam polecam. Jak tylko zobaczyłam, że mówię, dawno tej recenzji nie nagrywałam, przekartkowałam ją sobie trochę, mówię, a to byłaś ty. Ja Cię pamiętam. <laughs> Także niektóre książki się po prostu nie zapomina. Są takie, co no ledwo przeczytam, a już powiedzmy, a wchodzę w następną historię, jakoś tak było miło, było fajnie, ale się tego nie pamięta. Ale do tej książki, pierwsze jak spojrzałam na okładkę, to mówię, coś to było, coś o przemijaniu. Jak tylko zaczęłam czytać, mówię, a to ty. Pamiętam Ciebie doskonale. <laughs> Także jeżeli lubicie takie książeczki właśnie o przemijaniu, o, o takiej samotności, o prawdziwym życiu, o czymś, co, co Wy możecie nie widzieć, a co ktoś może widzieć, co się dzieje z Wami, to jak najbardziej w tej książeczce się odnajdziecie. Także w moim mniemaniu jest naprawdę warta przeczytania. I cóż, żegnam się z Wami w ten piękny, słoneczny dzień. Mam nadzieję, że kolejne dni też będą takie piękne, tylko może troszeczkę bardziej cieplejsze by się przydały, bo aczkolwiek jest troszeczkę wietrznie. I cóż, do usłyszenia. Pa, pa!